Witajcie, moi drodzy, w sercu Maryi. W ten spokojny wieczór, pełen ciszy i światła gasnącego dnia, zbieramy się razem w duchu modlitwy, by otworzyć serca przed Duchem Bożym. Dziś pragniemy zwrócić się do Ducha Świętego, naszego Pocieszyciela, Nauczyciela i Przewodnika. Kiedy wzywamy Ducha Świętego w modlitwie, uznajemy naszą potrzebę Bożej pomocy i zapraszamy Jego obecność, aby działała w nas z mocą, cichością i mądrością. Duch Święty przychodzi nie po to, by nas osądzać, ale by umocnić, podnieść i przemienić nasze wnętrze w miejsce pokoju, wiary i światła. Duch Święty jest zawsze dostępny przypomnieć nam słowa Jezusa, wzmocnić w trudnościach, pocieszyć smutku i wskazać drogę, gdy błądzimy. Nigdy nie jest daleko, wystarczy westchnienie serca, a On już przychodzi. Rozpocznijmy modlitwę sentencją. Duch Święty przychodzi nie wtedy, gdy wszystko jest idealne, ale właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujemy miłości, która rozprasza wszelkie ciemności. A teraz módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, w tej wieczornej godzinie przychodzimy do Ciebie z wdzięcznym sercem. Dziękuję za Twoją obecność przez cały dzień, w słowie, milczeniu, w myślach i gestach. Proszę, napełnij mnie teraz swoim światłem. Oczyść moją duszę ze zmęczenia, zmartwień i lęków. Uczyń moje serce łagodnym i otwartym, bym potrafiła kochać jak Jezus. Niech Twoja mądrość prowadzi mnie, a Twoja czułość otuli moje wieczorne myśli. Niech uspokoi każde poruszenie serca. Niech zagoi to, co dziś zostało zranione. Niech przypomni mi, że jestem bezpieczna w Twoim tchnieniu. W Twoim świetle nie muszę się bać nocy, bo jesteś moim światłem nawet w najgłębszym mroku. Prowadź mnie, Duchu Święty, przez ciszę, przez sen, aż obudzę się w pokoju. Zamieszkaj we mnie na nowo, jak łagodny płomień, jak święty oddech, jak cisza pełna pokoju. Amen.
Moi drodzy, niech Duch Święty rozleje pokój w waszym sercu. Niech strzeże waszych myśli i nocy. Niech zanurzy was w miłości Boga, która koi i odnawia. Niech otuli was swoim światłem, byście zasnęli spokojnie i obudzili się z nową nadzieją. Dziękuję serdecznie, że byliście dziś ze mną w tej wieczornej modlitwie. Niech Duch Święty prowadzi was przez noc ku jutrzejszemu dniu pełnym łaski. Dobranoc w sercu Boga i w sercu Maryi.